Trzeci konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich i trzeci triumf Stefana Krafta. Tym razem Austriak zwyciężył w Lillehammer. Polacy zajęli odległe pozycje.
Stefan Kraft prowadził już po pierwszej serii, osiągając sto cztery metry, w drugiej uzyskał dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, co zapewniło mu trzydziesty trzeci triumf w zawodach Pucharu Świata i awans w klasyfikacji wszechczasów na szóste miejsce, gdzie zrównał się w liczbie zwycięstw z Jensem Weissflogiem. Drugi w Lillehammer był Niemiec Andreas Wellinger, a trzeci Daniel Tschofenig z Austrii. Najlepszy z Polaków Paweł Wąsek był dwudziesty trzeci, tuż za nim Piotr Żyła, a na dwudziestym ósmym miejscu zawody skończył Kamil Stoch. Do drugiej serii nie dostali się Dawid Kubacki oraz Aleksander Zniszczoł.
Trzech polskich skoczków punktowało w sobotnim konkursie Pucharu Świata w Lillehammer. Najlepszy, dwudziesty trzeci, był Paweł Wąsek, znów w innej lidze skakał Austriak Stefan Kraft.
Z piątki Polaków do drugiej serii awansu nie wywalczyli Aleksander Zniszczoł i Dawid Kubacki, który jednak trafił na trudne warunki.
No, warunki były jakie były. Na pewno można było z tego, z tego dalej ulecieć, przy lepszym skoku oczywiście.
Lepsze skoki oddali jego koledzy, zwłaszcza osiemnasty na półmetku Paweł Wąsek oraz dwudziesty drugi Kamil Stoch, który uzyskał dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. W serii finałowej skoczył jednak dziewięć i pół metra bliżej, był dwudziesty ósmy. Z Polaków poprawił się jedynie dwudziesty czwarty Piotr Żyła. Trzeci konkurs w sezonie padł łupem tego samego skoczka.
Stefan Kraft nie do zatrzymania na razie.
Austriak jako jedyny przekroczył sto metrów. Podium uzupełnili Andreas Wellinger i Daniel Tschofenig.
Trzeci konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich i trzeci triumf Stefana Krafta. Tym razem Austriak wygrał w norweskim Lillehammer. Polacy zajęli odległe pozycje. Najlepszy z nich Paweł Wąsek był dwudziesty trzeci.
Stefan Kraft prowadził już po pierwszej serii, osiągając sto cztery metry. W drugiej uzyskał dziewięćdziesiąt dwa i pół metra oraz łączną notę dwieście dziewięćdziesiąt sześć i siedem dziesiątych punktu, najwyższą w historii cyklu na normalnej skoczni. To zapewniło mu trzydziesty trzeci triumf w zawodach Pucharu Świata i sto pierwsze podium, a także awans w klasyfikacji wszechczasów na szóste miejsce, gdzie zrównał się w liczbie zwycięstw z Jensem Weissflogiem. Drugi w Lillehammer był Niemiec Andreas Wellinger, a trzeci Daniel Tschofenig z Austrii. Polacy wciąż spisują się słabo, choć w sobotnim konkursie po raz pierwszy trzech z nich weszło do finałowej serii. Najlepszy był Paweł Wąsek, dwudziesty trzeci.
Konkurs jak najbardziej na plus po, po ciężkim początku w fińskiej Ruce. Był to fajny dla mnie, udany dzień. Moje skoki tutaj wyglądały już zdecydowanie lepiej, zdecydowanie lepsze miałem czucie od samego początku. Dziś udało się jeszcze poprawić fazę lotu.
Tuż za Pawłem Wąskiem na dwudziestym czwartym miejscu był Piotr Żyła, na dwudziestym ósmym Kamil Stoch. Do drugiej serii nie dostali się Dawid Kubacki oraz Aleksander Zniszczoł.
When we work, we also create a lot of dirt, and this is what is happening at the moment.
Ciężko pracujemy na treningach i to niestety skutkuje jeszcze słabszymi skokami, ale staramy się być dobrej myśli.
But uh, yeah, we just try now to always keep our clear.
Wszystko analizujemy i liczymy, że wkrótce przyniesie to pożądany skutek.
Na formę zawodników narzekają także Norwegowie. Najlepszy skoczek świata ubiegłej zimy Halvor Egner Granerud w Lillehammer zajął dopiero piętnaste miejsce.